Dzień dobry. Dzisiaj rozmawiam z moimi telewidzami odnośnie nastawienia wojennego, prowojennego i tych słów takich trochę prowokacyjnych ze strony marszałka Hołowni, kiedy powiedział, że Putina wgnieciemy w ziemię. No jako my, Polska.
Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Na kra- za kraty albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości.
Jak pan się z tym utożsamia, z tymi słowami? Będziemy wgniatali Putina w ziemię?
To jest w ogóle śmieszne, tak, że ten człowiek pozwala sobie na coś takiego. To jest to, co prawda, druga osoba w państwie jakimś, nie wiem, dziwnym zbiegiem okoliczności. Dla mnie to jest w ogóle nieporozumienie, ale, ale tak, jest drugą osobą w państwie i jego słowa mają znaczenie, szanowni państwo. No ja nie wyobrażam sobie, żeby o, o przywódcy mocarstwa jądrowego, tak, przy naszej słabości wobec niego, pozwalać sobie na coś takiego. No szanowni państwo, to jest skandal i co ciekawsze, przecież to ma konsekwencje. On był pytany, był pytany przez niezależnych dziennikarzy o to, no i co dalej, czy on jest gotowy iść na front, czy on jest gotowy walczyć. Oczywiście, że nie, ale no, w swojej bezradności powiedział, że jego żona zginie. No, szanowni państwo, ja widziałem takie nagranie, gdzie on powiedział, że jego żona, tak, ona jest lotnikiem, ona lata myśliwcem, czy, czy tam jakimś innym samolotem i ona poleci i zginie tak, jak trzeba będzie.
Jeżeli nie daj Boże dojdzie do konfliktu zbrojnego, czy pojedzie pan na front wgniatać w ziemię Władimira Putina?
Cieszę się, że pan tak odwołuje się do moich wypowiedzi z taką też precyzją. Moja żona pojedzie na front, proszę pana. Moja żona zginie, jeżeli będzie konflikt zbrojny, nie daj Boże. Nie życzę sobie tego, zanim pan ani ja zdążymy zrobić cokolwiek, dlatego że służy realnie w siłach zbrojnych, a nie wojuje słowem, tak jak my to w mediach czy w polityce robimy.
No, wysyła żonę na front, sam się nie wybiera. Prawo zresztą w Polsce jest tak skonstruowane, że, że tutaj ci wysocy nasi urzędnicy i synowie tej ziemi, tego narodu, wybrańcy są zwolnieni ze wszystkich obowiązków. To jest, szanowni państwo, bardzo groźne, to jest bardzo niebezpieczne, bo my nie wiemy, czy nam grozi wojna w tej sytuacji, czy my mamy iść na front ukraiński, czy my mamy zasuwać do Moskwy, szukać tam prezydenta Putina i wgniatać go w ziemię. Jak mamy to zrobić? Kto ma to zrobić? To jest w ogóle jakiś skandal. To i, i, i przede wszystkim za co?
No i za co, tak? Bo agresji na Polskę nie ma póki co żadnej i żadnych zapowiedzi.
I, I tak naprawdę nie, nie należy się za bardzo jej spodziewać. Jesteśmy w NATO, jesteśmy chronieni przez NATO. NATO jest organizacją z założenia dobrą. Tak, jest ten punkt, który, który po, nakazuje odpowiedzieć siłą w przypadku użycia siły wobec któregokolwiek z państw członkowskich i trzymajmy się tego. Szukajmy sojuszników, a nie szukajmy wrogów. A on wyraźnie prowokuje wroga. Nie wiem, po co to robi.
Czyli stanowczo przeciwni jesteśmy wojnie.
Stanowczo jesteśmy przeciwni jakiejkolwiek wojnie, jesteśmy przeciwni wojnie y, udziału naszego jakiegokolwiek. Ja jestem prywatnie przeciwny udziałowi finansowemu również w finansowaniu obrony Ukrainy.
Ukraina miała wiele lat, żeby się przygotowywać. Wiemy, jak tam kwitła korupcja, jak wyglądało to wszystko. Oni mieli czas, wiedząc po aneksji Krymu, po zajęciu Krymu, który jakiś czas był przecież ukraiński, wiedział, że grozi dalsza inwazja, że Putin nie jest mięczakiem, że on zechce prędzej czy później pójść po kolejne tereny, według niego rosyjskie, zamieszkałe przez ludność rosyjską, rosyjskojęzyczną zdecydowanie. Miał czas, były lata, żeby się przygotowywać, a w tym czasie tam sobie kwitły interesy, biznesy, zresztą kwitną dalej. No, Ukraina zyskała według mnie na tej wojnie ekonomicznie. Proszę Państwa, ja prowadzę zwykły sklep, można by powiedzieć monopolowy poniekąd. I pamiętam, jak dwa lata temu yy, spirytus i wódka ukraińska zalała ten rynek. Zalała ten rynek. No proszę mi powiedzieć, jaka wojna powoduje to, że kraj gospodarczo się rozwija? W czasie każdej normalnej wojny, z którą mieliśmy dotychczas do czynienia, te kraje były ekonomicznie eksploatowane, popadały w ruinę. Proszę zobaczyć, co się działo z Polską w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Okupant eksploatował go maksymalnie, ten kraj, tak, ekonomicznie pod każdym względem. Natomiast tutaj, proszę bardzo, pijemy wódkę i mało tego, ta wódka się świetnie sprzedawała na fali takiego uznania, bohaterskości Ukraińców i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, później zboże. To wszystko, co się dzieje, proszę Państwa, nie wiem, tak jakby ta wojna, można by było tak patrząc na to zupełnie z boku, jakby ta wojna, nie wiem, miała służyć może jakimś ekonomicznym interesom.
No, nawiążę jeszcze do wczorajszego hymnu, który był podczas pana konferencji odegrany z ratusza. Ja go słyszałem pierwszy raz, ale ponoć ten hymn odgrywany jest dwa lata w Białymstoku.
Yy, zamiast małych osiedlowych ryneczków. Yy, co to za pieśń?
Uuu, coś strasznego.
To jest chyba, proszę Państwa, hymn Ukrainy, jak się nie mylę.
Uuu,
Co on tu robi? Pytanie. Czy my mamy stanąć na baczność? Jak my się mamy zachować w Polsce, skoro prezydent Truskolaski zgadza się na takie akcje w samo południe?
masakra. Co tu się odwala?
Tak, wczoraj w trakcie, pod koniec naszej konferencji prasowej, równo o dwunastej z wieży, tutaj sto metrów stąd, ratusza, rozbrzmiała pieśń i po przysłuchaniu się na chwilę uznaliśmy, że jest i faktycznie był to hymn ukraiński, co nam zresztą powiedzieli przechodnie, którzy tam są bardzo często i rzekomo co czwartek od dwóch lat, równo w południe, nie wiem dlaczego czwartek, nie wiem dlaczego równo w południe, a przede wszystkim nie wiem dlaczego ten hymn obcego państwa, no przecież jest tych państw trochę więcej na świecie, dlaczego sobie nie posłuchamy na zmianę, a to amerykańskiego, a to kanadyjskiego, a to niemieckiego, ukraińskiego, nie wiem, rosyjskiego, czeskiego. No, jeżeli to miałby być taki folklor, proszę Państwa, no to tak to zróbmy. Ale moje pytanie brzmi, kiedy ostatni raz w tej wieży rozbrzmiał Mazurek Dąbrowskiego? Kiedy? Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Tak jest, nie było. A jeszcze jedno pytanie odnośnie tego nastawienia prowojennego, takiego ze strony rządu. Jak pana nastawienie wygląda do Białorusinów, do Białorusinów, czyli naszych, naszych sąsiadów bliskich tutaj?
Szanowni Państwo, ja wierzę w to, że handel z Białorusią i przyjazne stosunki z Białorusią wrócą, bo one są potrzebne zarówno Białorusinom, jak i Polakom. Potrzebne są gospodarce.
Nawet porzućmy tam jakieś tematy polityczne. Wiadomo, że na Białorusi panuje reżim, panują y, y, zupełnie y, jakieś tam skrajnie niezdrowe zasady, choćby wyboru prezydenta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale y, ekonomicznie powinniśmy współpracować. I ten, to miasto, ten Białystok poniekąd y, rozkwitał w momencie, kiedy mogliśmy liczyć na handel. Mały handel tak zwanych turystów, handel turystyczny. Proszę zobaczyć, w naszym programie mamy poruszoną kawaleryjską, mamy poruszone bazarki osiedlowe, mamy poruszonych bardzo wiele takich tematów. W momencie, kiedy ta granica została zamknięta, to miasto po prostu ubożało w oczach. I mam nadzieję, że to wróci. Moja rodzina generalnie pochodzi z Grodzieńszczyzny. Ja tak naprawdę zawsze Grodno uważałem za polskie miasto. Moja mama urodziła się w Grodnie, województwo białostockie, szanowni państwo, w czterdziestym roku. Tak? Bo jeszcze formalnie tak to administracyjnie wyglądało, chociaż już granica się zmieniła po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, ale zgodnie z prawem administracyjnie tak to wyglądało. Nie wyobrażam sobie, że normalna współpraca z Białorusią i z czasem z Rosją nie powróci, bo ona jest potrzebna wszystkim. Ona jest potrzebna do rozwoju gospodarczego, po prostu.
Czyli reasumując, stanowczo przeciwko wojnie i słowom marszałka Hołowni, nikogo nie będziemy w, w ziemię wgniatali.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Oczywiście nie będziemy nikogo wbijać w ziemię, przynajmniej ja nie zamierzam, nie mam zamiaru uczestniczyć w żaden sposób w nie swojej wojnie. Jeżeli trzeba będzie bronić kraju, jestem gotowy, żeby tego kraju bronić. I tak jak wielu zresztą Polaków i wielu Białostoczan, myślę, że są nas tysiące, którzy z tego założenia, miliony, którzy z tego założenia wychodzą. Szanowni Państwo, jeszcze jedna rzecz jest niepokojąca. Niedawno wprowadzono jakieś tam rozporządzenie na temat powszechnej służby wojskowej i tutaj w którymś z wypowiedzi, wywiadów minister Kosiniak-Kamysz, który tam jest tym ministrem, powinno się to nazywać według mnie Ministerstwo Wojny, nazywa się Ministerstwo Obrony Narodowej. W każdym bądź razie on powiedział, że tak naprawdę to obowiązek służby wojskowej, ten przymusowy, który znamy z dawnych lat, nigdy nie został zniesiony, tylko został zawieszony. To są niebezpieczne słowa, bo to sugeruje według mnie, że no, skoro został zawieszony, no łatwo jest cokolwiek odwiesić, bo można to zrobić błyskawicznie, jakimś jednym rozporządzeniem i powiedzieć tak, był zawieszony, teraz jest odwieszony i chłopaki osiemnasto, dziewiętnasto i starsi, dziewczyny, pielęgniarki, lekarze, lekarki, strażacy, wszyscy do woja, rzucajcie swoje życie, rzucajcie wszystko to, co chcemy. Z kim my mamy walczyć? Czy my mamy walczyć z Ukraińcami po stronie, w sensie po stronie ukraińskiej z Rosjanami, czy my mamy bronić Polski? To nie jest nasza wojna. I oby tak było i daj Panie Boże, żeby żadna wojna za naszego życia i długo, długo później nie była naszą wojną, w którą musimy się angażować.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję.